Innym zupełnie pytaniem byłoby, jak na litość boską oni to wszystko układali, jak oni to jakkolwiek przesuwali i manipulowali tymi materiałami. Bo możecie skroić skałę i zrobić z mniejszych kawałków rzeczy, to już ma dużo większy sens. Widać tam takie schody bardzo dobrze zachowane, widać tam takie jakby mini wodospady czy coś takiego. <clears throat> Przepraszam, widać jak najbardziej, że są tam po prostu z jakichś mniejszych odłamków skał zrobione rzeczy, ale co z tymi ogromnymi? Bo te ogromne widać, że są mega stare, więc czy naprawdę niemożliwym jest, żeby ktoś kiedyś z nimi pracował? Jak dla mnie jest. Po wszystkim, czego nauczyłem się o starożytnych cywilizacjach, o tych wszystkich budowlach, o których nie mamy bladego pojęcia, a ewidentnie powstały nastki nawet tysięcy lat temu, tutaj jak na to patrzyłem, miałem takie, no nie ma opcji dla mnie, że to wszystko jest naturalne. To jest dla mnie po prostu nierealne, żeby to wszystko było naturalne, więc jedźcie i sprawdźcie to sami.